O, siema. Jak coś, to ma ból gardła, przez który nie mogłem mówić, a wcześniej mi się dźwięk spieprzył, ja nawet tego nie zauważyłem, dlatego ostatni film jest bez dźwięku. Ten akurat będzie z dźwiękiem. Ja się właśnie zadziwiłem jakiś czas po wpuszczeniu, czemu tak szybko mi jakby to spada. W sensie, że na początku tam 300 osób oglądało, a później do samego końca dotrwało może za kilka osób. Czy coś tego typu. No i później odkryłem, że film jest bez dźwięku, ludzie to klikali, od razu wychodzili, bo było bez dźwięku. Da, miałem o to zadbać, a wyszło jak zwykle. No a teraz od niedzieli jestem chory, nie mogę mówić, teraz już mogę oczywiście, jak właśnie widzicie. Jeszcze muszę sobie trochę czułość zwiększyć, bo ja z tą czułością nie dam rady grać. I co? No i chyba możemy startować. Cel to będzie przejście z Minecrafta, o ile Stronghold istnieje. Nie, jak ostatnio sprawdzałem na tej wersji, to istniał. Aż se zobaczę. Hehe. A nieźle was sprankowałem. No to ogólnie ja już zabiłem sobie krówkę. Hej, krówka. Patrz, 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 patrz. Mam tutaj takie twoje mięsko o twojego kolegi. Chwila. Jest jakiś slime, który może by chciał mnie troszkę pobić. O, jest. O. I. No i teraz to już powinno zadziałać. O, jest, jest, jest. O, i ten slime. Już nie jesteś potrzebny. I patrz, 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 krówko. Patrz, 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 bo nie będę dwa razy powtarzać. O, fajnie, że się popatrzył. Wiem, jestem okrutny, przepraszam. Biję krowę łóżkiem. No nie, nie zadziałało. Jak to mogło nie zadziałać? O, grzeczna krówka. Nie takie grzeczna. O, o, mięsko. No i widzicie, tak się zyskuje pożywienie. Mam nadzieję, że nagrałem dla was poradnik w lesie. Dziękuję, do widzenia. Żartuję. My tutaj będziemy spędzać po jednej nocy na film. Albo tam dwa. Pierwszy odcinek miał być z dwoma, kolejny już z jedną, ale uznałem, że tym razem zrobimy inaczej.
No więc ogólnie my tutaj chyba już wynosimy się z tej wioski. Nie ma co. Nie, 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 tak nie mogę. Przepraszam za to, będę mało mówić, bo mnie jeszcze trochę gardło boli, jak mówię. Mam nadzieję, że to przynajmniej usłyszeliście po moim głosie. No, muszę zrobić mój rytuał, czyli język po podniebieniu. Zawsze tak robię, jak mnie gardło boli. Może ktoś jest, to tak nie robi, ale ja już nie będę tak gadał o tym, tak prywatnie troszkę to zostawię, okej? No więc ogólnie, przechodząc już do tematu, to wywalamy sobie kilka fajnych rzeczy. Oj chłopie, nie możesz, nie możesz! Za chwilę mieczyk padnie. O, jak teraz fajnie będzie wybijać sobie te slajmy. Oj, teraz te dwa. Te dwa także lądują w śmietniku. O. Nie wiem, po co mi te kulki. Mleczyk. Który to mój mleczyk? Pierwszy. O, pan chłop do ubicia wyszedł. Znaczy co? Nie wiem, po co komu kompas, ale może się sprzedać. No dobra, już ci udostępniam tą drogę. No wchodź. Tak chciałeś, to wchodź. No tak chciałeś, to wchodź. No, o. <laughs> Biedni wieśniacy. No to ja sobie wyruszam. O, wioska tam. Możliwe, że to tak, w której już byłem, więc... Ale dobra, tam idę. Wygląda całkiem fajnie. Jeśli w niej byłem, no to idę gdzieś tam chęt daleko chyba. Ja byłem z tego, co kojarzę, w dwóch wioskach. No to 99% jest tam, tak? Jest jeszcze portal obok, bo chyba właśnie to w tej części tej serii, a nie tamtej prowadzonej 3 miesiące temu. Właśnie było coś takiego, że jakby, wiecie, obok portalu, znaczy obok wioski portal i tego typu sprawy. Drzewo się pali. Nie, biedne drzewko.
No. Oj, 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 oj. Teraz trzeba będzie tylko zrobić tak. O. No ja nie wiem, czy w niej byłem, bo nic tutaj nie widać rozpieprzonego. Także, czy w tej wiosce był kowal? Nie był portal na 100%, kowala nie było. A tutaj portala nie ma dookoła. Zapomniałem, że to nie Roblox, gdzie nie można tak zwiększyć F5. No dobra, to idę wiocha. Ale już kij z tym tutaj. <coughs> Przepraszam. No więc ogólnie tutaj sobie zbierzemy sianeczko i weźmiemy, zrobimy deski. Hej, panie golemie. O, nie walnąłeś mnie nawet. Obstawiajcie, czy starczy. Raz, dwa, trzy, cztery. Przynajmniej na pierwsze pęknięcie. I to tak działało? Nie, to tak nie działało. I co ja teraz zrobię? Ja kobla użyłem. Jaki ja głupi jestem. I teraz, dobra, mam inny pomysł. Korzystając z faktu, że mam... Dobijemy go łapeczką. Znaczy kilofem, bo i tak nie jest do niczego potrzebny. I będziemy mieli zamiast tego jakiś fajny mieczyk, czy takie inne. Słuchajcie się w te ekscytujące dźwięki. I ile będzie? Ile będzie? 5! Ło! Może trochę za duża ta ekscytacja. To wiecie, ja chyba idę obejrzeć sobie poradniki, jak zrobić portal. Wiecie, z lawy i tego, tamtego, tego.
I teraz drugie wiaderko. Ja zawsze to robiłem jednym wiaderkiem. Zawsze na jakichś aterdosach. Tak, kiedyś mieliśmy aterdosy, później zostało to zniszczone przez jakąś pieprzoną aferę. Ale w sumie to sami ją rozpoczęli i to oni właśnie, którzy ją rozpoczęli, włamując się na konto, zostali uczciwie ukarani. Ale to tutaj tak nie wolno, to tak do dołu się włamywać, Arabie. Ten film nie ma na celu nikogo urazić. What? Dawaj mi beda, bo ja zginę od pająków, których się boję. A mój brat je uwielbia, ale tego to już... I? Ile naraz? O, ale wybiegł! Wii! Wii, wii! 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 Nie, bo mnie walnąłeś, jak mogłeś. No tak, tak mnie wkurzyli, że w końcu musiałem. Więc teraz, kochane dzieci, będziemy się uczyli, jak podcierać tyłek. Więc tak, zawsze łączycie dwa listki i jak już połączycie, to stajecie na nich i skaczecie. Jak coś, to ja wymyśliłem sam, bo jestem bardzo kreatywnym człowiekiem. Takim, że zainspirowałem się kilkoma filmami. O, i teraz mamy taki drewniany papier. Średniowieczny, bo średniowieczny, ale najważniejsze, że jest. Albo nie, to jest taki z PRL-u. Hej, masz swój papier. Nie lubisz? No halo, no weź papier. Przydać. W ogóle gdzie villagerowie mają łazienki? Nie widziałem ani jednego wychodka. Trzeba będzie to zmienić, jak będę budował takie więzienie dla kolegi, bo mam taki pomysł. Te slajmy to są takie głupie, że aż po prostu nie wierzę w nie. I teraz wii do lawy. Teraz wii. O. To nie moja wina. No więc tutaj sobie spędzimy te 2 dni całe. Ja wiem bardzo dużo. Próbują z villagerów wciskać papier z PRL-u. No macie! No papier to jest ważne. Gdzie ten papier? O, tutaj, tutaj. O, masz, masz. Podnieś, chłopie! Takim leniem, że mi w gacie. Dlatego takie brązowe. Dobra, może mogę już skończyć te żarty?
I nie będziesz mi się lenił opychał. Oj kurde. <laughs> Ja tego nie zrobiłem. Patrzcie, jakim jestem sigmą. Uratowałem villagera od pożaru. Wcale go nie wywołałem. No to teraz powtórzę sobie moje doświadczenia z aterków. No przestań mnie, chłopie, wkurzać, bo to się śmieszne już przestaje robić. Tak, to na pewno miało być śmieszne. No więc teraz tak. To z tego, co pamiętam, robiło się tak, że tutaj się robiło takie pojedyncze. Jak to się robiło? No nie, jeszcze mnie ta lawa pali? Już takiego chamstwa to ja jeszcze nie słyszałem. Ceska gwala. Jest nie, dobra, jednak to musimy usunąć i tutaj dajemy, jak to się nazywa? O, takie coś. Kurde, bo już chyba noc będzie zachodzić. To rzeczywiście już. I teraz zrobimy tak, że tutaj dajemy to i teraz, żeby tylko tego nie spieprzyć. O, i zupełnie przypadkiem spieprzyłem. Nie, nie tak! Czy ja muszę to jeszcze komentować? Czy już wam wystarczy? Ej, bo teraz ogólnie ja nie wiem, co zrobić. A, chyba że tak mogę. A, no tak, ale przez tutaj... A w sumie to... O, ale za to wody nie ma. Nie ma jakiej zdobyć. A, jest jednak studnia, ale to moja ostatnia woda. Mam nadzieję, że wam się podobał ten poradnik, mimo tego, że ja sam go nie umiem wykonać. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę, aby tutaj się z wami... Teraz muszę to zrobić tak, że tu, tu i o, jeszcze bardziej spieprzyłem. Teraz tutaj robimy to jeszcze bardziej. I tutaj dajemy takie podwyższenie. Jak coś, to jest tylko moje takie robienie dłuższe tego portalu, ale nie mam jak szukać po 30 wioskach jakiejś pieprzonej tej takiej.
Żeby tego się nie Uch. No to już chyba mam w miarę to opanowane. No, z tym w miarę to wręcz wyolbrzymienie i to ogromne. Czyli czas tak, tak, tak. Ło. I teraz tak, że tutaj dajemy o takie coś. I budujemy tutaj ten sam taki murek, ten taki ten, ten taki ten. O, i teraz robimy tak w kółko. Nie, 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 nie! Nie, bo lawę mi zalejecie! Cóż, tworzenie portalu przeze mnie jest po prostu najbardziej upośledzoną rzeczą, jaką mogliście sobie wyobrazić. A co najważniejsze, że się udało. I podpalamy. Zapomniałem, że nie mam zapalniczki. Ale tak jeszcze przed netherem ja bym się przygotował. Ja bym się zdecydowanie przygotował. Kurde, co ja takiego miałem tam zrobić? Tego, tamtego, ogólnie tego. A tak oczywiście, że tam weźmie tych villagerów. Jakie słabe oferty masz, Grzesiu. Nazwałem go Grzesiu, bo tak. Dobra, więc ja jestem chyba już gotowy na nether. No, nie ma chyba co przedłużać. Najwyżej mi się deski spalą, ja też. Co to jest? Nie, jeszcze gaz. Ja się boję, że coś na mnie wyskoczy. Normalnie bym się nie bał, bo normalnie wtedy, że się na kreatywie bawię. A tutaj takie szok i niedowierzanie. Przynajmniej tutaj pająków nie ma, więc nie muszę się... O kurde, no tak, ja przecież nie jestem gotowy, bo jak wyjdę, to przecież pająki będą. I ja w ogóle nie będę mógł liczyć dni, więc to jakby tak... Ja jeszcze chyba nie jestem gotowy na nether. No przynajmniej nauczyłem się budować portal, więc zawsze jakieś plusy są. I nauczę się też rozprawiać z tymi szkieletami.
O. I zyskałem z nich jakieś rzeczy. No to ja już wychodzę. O. Która godzina? W pół do komina. Ale przynajmniej się nauczyłem robić portal. A teraz jeszcze nie będę wciskał villagerów w papier z PRL-u. Albo nie, nawet slime'om. Slimy, wy też macie coś życia. Dobra, nie, te wywalamy. Wywalamy. <coughs> Wywalamy, wywalamy. Wywalamy, wywalamy. Wywalamy, wywalamy, wywalamy. Wystarczy już tego wywalamy. Ja chcę tylko napisać jakoś koło do portalu. No. W ogóle gdzieś tu jest dzień? Gdzie tu jest dzień? Ja chcę wiedzieć. Aha, no to trudno. No to przynajmniej się nauczyłem robić portal. Ja wyruszam w świat. A i właśnie zapomniałem się przespać. Zapomniałem się przespać. Jak to dobrze brzmi. W ogóle czemu 20 minut aż? To co, ja przeżyłem 4 dni w tym nadziemiu jednak? Ha? Wybija jeden pełny dzień, czyli przeżyłem 3 dni w nadziemiu? No to ja ogólnie na końcu miniaturki będę zawsze dodawać, ile już dni przeżyłem. No to widzowie, papa. Do zobaczenia nigdy.